Dlaczego miliony podróżników kochają Singapur? To nie tylko panorama miasta czy jedzenie. Zobaczmy, co sprawia, że to miasto jest tak wyjątkowe. Zacznij od Marina Bay, gdzie linia horyzontu lśni, a ten słynny hotel góruje nad wodą. Następnie przespaceruj się po Gardens by the Bay, nie przegap olśniewającego nocnego pokazu Supertree Grove. Wejdź do Cloud Forest, aby przeżyć przygodę w lesie deszczowym z zamglonym wodospadem włącznie. Zrób sobie selfie z Merlionem, kultową statuą lwa ryby Singapuru. Przejdź się przez Chinatown, aby zobaczyć świątynię i kupić ciekawe pamiątki, a potem zanurz się w Little India, by podziwiać kolorowe ulice i spróbować pikantnych potraw. Jesteś głodny? Centra Hawker oferują pyszne, tanie jedzenie. Niektóre stoiska mają nawet gwiazdki Michelin. Poruszanie się po mieście? M R T zabierze cię wszędzie, szybko i wygodnie. I pamiętaj, Singapur jest super czysty, z surowymi zasadami przeciwko zaśmiecaniu. Chcesz plan na jeden dzień? Kliknij subskrybuj i skomentuj Singapurion poniżej.